Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, w szkole na lekcji padło takie zdanie: kiedy ostatnio miałeś katar? Uczniowie mieli przetłumaczyć. I teraz uwaga, możemy to zacząć na dwa sposoby. Albo when was the last time, czyli kiedy był ostatni raz, lub when did you last coś tam, coś tam, w tym przypadku miałeś katar. Tak lub tak, nie ma problemu. Ale w zależności, którą wersją zaczniemy, inaczej to zdanie dokończymy, jeśli chodzi o formę czasownika mieć katar. I tutaj padły błędy. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli po polsku mamy kiedy ostatnio miałeś katar. Przypominam, że w języku angielskim mówimy mieć a runny nose. Have a runny nose, tak jakby mieć biegnący nos, coś takiego. I teraz zobaczcie, jeżeli zrobimy pytanie przez did, when did you, to wówczas czasownik wraca do bezokolicznika, bo jak jest did, czy to w pytaniu, czy to w przeczeniu, nawet może być w twierdzeniu, czasami o tym też robiliśmy odcinek, to czasownik musi być w bezokoliczniku, czyli when did you last, kiedy ostatnio miałeś i mamy bezokolicznik, when did you last have a runny nose. Natomiast jeżeli zrobimy pytanie takim sposobem, when was the last time, tu już jest pytanie, was jakby przeszło, tak? Bo normalnie the last time was, ostatni raz był kiedyś tam, no i w pytaniu was. When was the last time? Czyli tu już nie ma pytania przez did. W związku z tym tu jest tak jakby normalne twierdzenie. Ty miałeś katar, a jak jest normalne twierdzenie, no to właśnie czas przeszły. A przeszła forma od have to jest had. Czyli when was the last time you had a runny nose? A tutaj when did you last have a runny nose? Dzięki, trzymajcie się.